Hej, pooceniajmy sobie kolejne zakupy, tym razem sierpniowe. Jako że sierpień to po prostu zaskoczył nas nagłym latem po zmianie temperatury z ciepłej na jesienną, to weźmiemy sobie może jakieś słoneczka. Niestety, sierpień, ten sierpień i poprzedni. Ja nie wiem, co ja sobie myślę. Ja mam po prostu coś źle w głowie, jeśli chodzi o kupowanie kosmetyków. Wiem, że już na kanale są dwa filmy, jeśli chodzi o Nataszę Denonę i jest to Biba Palette mała, mini. Przepraszam, to jest mini Biba Palette i mini Nude Palette. One mnie kosztowały dziewięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt z stu trzydziestu pięciu, bo miałam zniżkę, więc opłacało mi się. Jeśli chcecie sobie obejrzeć te dwa filmiki, to ja polecam. Myślę, że tak cztery na pięć mogę dać na spokojnie. Dalej mamy Milk Hydro Grip, czyli primer, który ma, wiecie, przykleić podkład do waszej skóry. Kosztował dziewięćdziesiąt pięć normalnie w regularnej cenie, a sześćdziesiąt sześć pięćdziesiąt w zniżce tej Sephorowej. I to jest mini. Mini. Bo po co mi dużo? Chciałam wypróbować. Jest spoko, ale to nie przesądza tutaj nic. Dosłownie czuję jakby, nie wiem, może godzinę dłużej było to lepsze, chociaż bardziej daje taki efekt matowy według mnie. Na pewno wydłużył to zmatowienie, mimo tego, że temperatura była taka dosyć ciepła. Mogłabym wyglądać o wiele gorzej. To wydaje mi się, że właśnie to pomogło. Ale nie uważam, że jest to coś potrzebnego, bo podobny efekt jednak daje ta nyksowa, żarówiasta, primerowa wersja. Dalej mamy zestaw. I tu, jeśli chodzi o zestaw, też macie filmik, ale tylko w formie shortsów albo chyba na TikToku dodałam. I to jest Charlotte Tilbury Mini Pillow Talk i to jest w tej kombinacji zero trzy, tak, trzy Intense. I to jest niby skierowane do tych ciemniejszych karnacji, ale ja to ja. Ja lubię ciemne pomadki i ciemne konturówki. I konturówka jest naprawdę ciemna. Ale szminka według mnie nie jest ciemna. Nie jest na tyle dopasowana do konturówki. Przynajmniej według mnie. Jest na pewno komfortowe to duo i jest ładne. Ale wiem, że nie każdy będzie chciał mieć tak mocno obrysowane usta przy takiej, no, delikatnej szmince.
Więc jak dla mnie tutaj trzy na pięć. Dalej mamy puder Eveline. Uważam, że teraz za mało go jeszcze poużywałam. Ten najnowszy z lawendą. Więc nie jestem pewna, czy ja chcę tutaj dawać Wam jeszcze znać dokładnie, jak ja to oceniam. Ale trzy na pięć, czyli tak jesteśmy po środku. Jeszcze myślę, jest on ładny, jest on wygładzający, jest on po prostu dobrym pudrem, ale w tym momencie, uwaga, on kosztuje czterdzieści sześć złotych za pięć gram. Ja kupiłam go za dwadzieścia trzy. To się po prostu staje czymś przeogromnie dziwnym, jak ceny pudrów i w ogóle takich rzeczy, które wcześniej były tak do dwudziestu, trzydziestu złotych z takich firm jak właśnie Eveline, Wibo, Lovi, mogą osiągać takie astronomiczne ceny, jak czterdzieści sześć złotych za puder. Dalej mamy Rimmel Multitasker, czyli korektor. Ja mam w najjaśniejszym odcieniu zero dziesięć Porcelain. Kupiłam też na promocji, bo kto nie lubi promocji, dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć z czterdziestu trzech dziewięćdziesiąt dziewięć. Widzicie, dwadzieścia złotych, dwadzieścia złotych. Dosłownie mogę powiedzieć trzy i pół, może na pięć. Nie jest według mnie czymś spektakularnym. Jest okej, ale mógłby być trochę bardziej konkretny według mnie. Dalej mamy <laughs> krem z rąk, krem do rąk z A A. To jest opatrunek dla rąk. Znacie to, że w Rossmannie są te kupony i po prostu się tam daje, że tam kliknij, wykorzystaj kupon i wtedy jest ileś złotych zniżki na ten produkt. No jest dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, było na pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tam było pięć złotych zniżki. Ja kremy do rąk muszę używać, mimo tego, że często ich nie używam, kiedy potrzeba, to muszę ich używać, bo moje ręce po prostu są w złej kondycji. No dwa na pięć. Nie czuję tego opatrunku. Nie czuję tego nawilżenia na tyle dobrze, że stwierdzam, polecam Wam wszystkim. Przynajmniej u mnie się to nie sprawdza. Dalej mamy Garnier, bananową maskę też z kuponu z dwudziestu siedmiu dziewięćdziesiąt dziewięć na trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jakby ktoś pytał. Ja uwielbiam tą papajową, papajową, tą z papają, a ta bananowa trochę mi tak dziwnie pachnie, ale jeszcze jest do użytku. Z papają lepiej wygładzała mi te włosy i były one bardziej takie świetliste według mnie. Może nie świetliste. Bardziej takie, wiecie, wyglądające na zadbane. Więc tu też takie dwa na pięć, mogłoby być lepiej. Ta z papają o wiele lepiej mi się sprawdza. Ziaja żel do twarzy z witaminą C i B, albo C samym.
Nie wiem. Nie wiem, o co z tym chodzi, ponieważ ten żel na początku wydawał mi się mega spoko, a potem zaczęło mi się wydawać, że robi mi tutaj niespodzianki tu w tej strefie, jeśli chodzi o pryszcze. I to by nie był pierwszy raz, kiedy coś z witaminą C może mi tak zrobić, ale używam innych rzeczy z witaminą C i teraz używam innych rzeczy jeszcze z witaminą C i nagle, wiecie, ten żel, tak po tygodniu go używania, no wyglądało to w pewnym momencie tragicznie, więc ja nie wiem. Jakby ciężko mi się dookreślić, jeśli chodzi o taką pielęgnację, bo to może być jeszcze milion innych rzeczy, jakieś stresy, hormony, wszystko dookoła, więc nie jestem tutaj pewna co i jak. Jakby fajnie domywa jakieś resztki, wiecie, tych wszystkich maseł, nie maseł do zmywania makijażu, ale może być trochę za bardzo taki, wiecie, ściągający waszą skórę. Mam Face Boom Superstar masło do demakijażu w wersji fioletowej. To jest mój hit, jeśli chodzi o zmywanie makijażu. Normalnie kosztuje dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, w promocji ostatnio były za siedemnaście czterdzieści dziewięć. Wiecie, tak ta cena przechodzi, ale jest to jedno z lepszych maseł, jakie do tej pory używałam. Używałam kilku, na pewno nie polecam. Ojejku, te takie różowe, malinowe. Ojejku, nie wiem, spróbuję znaleźć tą nazwę. Tego nie polecam. Ten Superstar jest zarąbisty. Zarąbisty. Dosłownie pięć na pięć. Zmyje Wam idealnie wszystko i moje oczy nie pieką, nie robią się zamglone, kompletnie nic. I to nie tylko ja, bo gdzieś tam widziałam inne opinie, że to jest naprawdę idealne masło do zmywania makijażu. Peeling ryżowy. Użyłam go dopiero raz, więc jeszcze nie ocenię. Też z Boom, tylko Hair Boom, coś takiego. Face Boom. To ja ostatnio z tym plastry, takie kwiatki. Przyznaję. Ja lubię te plasterki do, do twarzy. Te wypróbowałam. One są takie grube, one są porządne. Nie wiem, czy one kompletnie wychodzą z oferty, ale jeśli nie plasterki, to ja polecam ten taki rozwarstwiony płyn. Jego nie wstrząsamy, tylko właśnie wsadzamy patyczek i nakładamy. I to jest fajne, ale jeśli wolicie coś, co zostaje, wiecie, na noc, no to takie Plasterki to jest dobry sposób, żeby to wszystkiego, tam wiecie, nie rozdrapać, nie rozrywać w ogóle. Było za dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, teraz jest z żółtą metką, czyli żółta metka chyba oznacza, że jest to na wykończeniu, chyba to nie wraca. Ale jeśli chcecie też plasterki, są też z Isany i chyba jeszcze z jakichś dwóch innych firm ogólnie, takie popularniejsze. Paleta cieni z Mexmo. To jest makijaż paletą cieni z Mexmo. Więc będzie film, więc jeszcze nie oceniam. Mam Mexmo olejek eteryczny, rozmarynowy. On ma pomagać na porost włosów. Zobaczymy. To jest nowość. Kupiłam w zeszłym tygodniu, więc jeszcze wiecie, tak powoli, powoli. Zobaczymy co i jak. Za trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć to nie jest coś wielkiego, ale mieszam kilka kropel z szamponem. Może to coś da. Może moje włosy nagle przestaną wypadać jak oszalałe, albo jak przestaną wypadać jak oszalałe, to chociaż zaczną rosnąć lepiej. Tego jeszcze nie używałam, ale wiecie jak to jest. Czasem się coś kupi dosłownie na koniec miesiąca. Mieli kod zniżkowy na Ekocuda i to było dwadzieścia procent i stwierdziłam, kończy mi się krem z retinalem i to był ten zero przecinek zero pięć procent i teraz sobie dokupiłam mocniejszy po prostu, taki wiecie, może coś lepiej mi pomoże, ale tamten polecam bardzo, bo moja skóra po rozpoczęciu była najpierw w tragicznym stanie, no bo wiecie, może najpierw Was porozwalać, a potem uspokoiło się. Cudowne to było, więc zobaczymy, jak będzie z tym większym stężeniem. Jeśli będę miała problem, to po prostu przy następnym opakowaniu już wrócę do mniejszego i tak zostanę, a jak nie, to myślę, że ten zero przecinek jeden to jest, będzie odpowiedni. Raczej nie będę ch- chciała przejść na jeszcze wyższy. I to kosztuje sto dwadzieścia dziewięć złotych bez promocji, a w promocji było za sto trzy i dwadzieścia groszy. Kupiłam sobie też serum na przebarwienia i normalnie kosztuje sto dziewięć, za osiemdziesiąt siedem dwadzieścia. I łagodny krem myjący, to jest taka ich nowość, gdzie też można na tym zmywać lekko makijaż, znaczy lekki makijaż za czterdzieści dziewięć złotych bez promocji i trzydzieści dziewięć dwadzieścia w promocji. Wydaje mi się, że to może być coś takiego jak te emulsje wszystkie takie myjące, ale zobaczymy.
Jeszcze nie używałam, nie oceniam, a raczej nie będę tego używała jako stricte taki, wiecie, coś do zmywania makijażu, tylko bardziej coś pomagającego zmyć resztki właśnie olejku, resztki jakichś maseł po zmyciu tego makijażu. Mam też jeden cień Mexmo pojedynczy, dostałam w paczce. Ogólnie ta paczka była strasznie dziwnie zapakowana, bo paleta była tak owinięta, ale ona po prostu latała po paczce. Bez komentarza. Bez komentarza. Ale ten fiołek, ten cień pojedynczy z Mexmo, taki wydaje się spoko. Jeszcze nie używałam. No i to, co jeszcze też nie używałam, to The Dots Cosmetics. Kupiłam sobie razem z mini paletą, bo stwierdziłam, że niby mam mini palety, takie wiecie, że mogłabym tam wsadzić te cienie, ale czy możemy powiedzieć jedno, że to lepiej wygląda tak? No może naprawdę szkoda, że jeszcze tutaj nie ma takiego jednego. I myślałam, że może to jest ten sam rozmiar, co cienie z Oden's Eye pojedyncze, ale nie. Ale patrzcie na to. Cały zestaw pięciu jest za osiemdziesiąt złotych w promocji. Zamiast stówy paleta sama chyba trzydzieści, trzydzieści pięć. Ale bardzo dobrze wykonana i z dobrym lusterkiem, więc może się sprawdzić. A że mamy tutaj też w naszym zestawie CeLaVi, które też jest chyba teraz na jakiejś promocji, albo było na promocji, nie wiem, ja kupiłam przy debiucie marki. Paleta CeLaVi ma ten sam rozmiar cieni i można je sobie wyjąć. O Boże, myślę, że to może być ciekawe rozwiązanie, jeśli chodzi o jakiś wypad. I te cienie, te swatche, one wyglądają cudnie. Palety CeLaVi mam pięć na pięć. Objechana już całkiem, jeśli chodzi o niektóre cienie. A to Sweet Treats, ja myślę, że tutaj można by było zrobić pięć różnych makijaży. To są takie duochromy. One wyglądają cudnie. Takie są nieoczywiste. Jeden wydaje mi się, że jest bardziej multichromem niż duochromem. I wydaje mi się, że będą jeszcze topery. Jeśli dobrze widziałam na stronie. Coś jest ze mną nie tak. Moje mózgowie po prostu szaleje. To jest cena wszystkiego, taką, jaką zapłaciłam. Te tysiąc trzysta sześćdziesiąt pięć i trzydzieści cztery to jest cena, jaką bym mogła zapłacić bez promocji. Naprawdę coś jest ze mną nie tak, jeśli chodzi o te kosmetyki. W zeszłym roku to było osiemset dwadzieścia cztery i osiemdziesiąt pięć w promocjach i bez promocji tysiąc sto dwadzieścia osiem. Z czego tam był cały zestaw B T dwadzieścia jeden, cała kolekcja w zeszłym roku. Już rok minął od tej kolekcji. Rozumiecie to?
Oni by dalej nie dali wszystkich tych odcieni Color Shocków. Ja wiem, ja powinnam się ograniczać. Ja powinnam zrobić sobie taki bana. Nie dotykaj żadnych kosmetyków nowych, ale przez wakacje czasem te kolekcje to wow. A wiecie, że jeszcze Glam Shop ma wydać kolekcję słowiańską? Ja nie wiem, co to będzie, bo te sorbety i te... Yy, tak średnio mi przemawiają. Jakieś tam pojedyncze cienie mi bardziej przemawiają z tego wszystkiego. Ale słowiańska kolekcja. Jakby się okazało, że ona by była taka, jak myślę, że mogłaby być, to ja bym się rozpłynęła. Ja po prostu kupiłabym od razu całość. To jest chore, ja wiem. Ale ja chcę. Chcę, żeby to im wypaliło. I to tyle na dziś. Ja wiem, że dużo z tych rzeczy jeszcze nie przetestowałam, które kupiłam, ale dość sporo już możecie obejrzeć na YouTubie. <laughs> Dajcie mi znać w komentarzach, co Wy używaliście albo co Wam się sprawdziło, co kupiliście w tym, w zeszłym miesiącu, przepraszam. I tak. To tyle na dziś. Na razie.